Cześć, hej. Temat wentylatorowy, w sumie część trzecia. Wydawało mi się, że w tych pierwszych dwóch podejściach w zasadzie większość omówiłem, sprawdziłem. No ale trafia mi się taka możliwość sprawdzić parę różnych wentylatorków w obrębie tej samej firmy. Postanowiłem, że może pod tym kątem sprawdzę, jak one się zachowują. Jak widać, będzie można zobaczyć napięcie, prąd jaki pobiera, prędkość powietrza w metrach na sekundę, jaką tutaj mi wygeneruje. No i jakiś tam poziom hałasu. Z tym hałasem to tak mocno orientacyjnie, ale dla porównania może coś też to pomoże podjąć decyzję, który wentylator jest lepszy. Napięcie będę zmieniał od pięciu do piętnastu woltów z krokiem co jeden wolt. No i zobaczymy, jak to wpłynie na, na te parametry, na prąd. Może do czego się to jeszcze przyda. Wszystkie testy będą dotyczyć marki SUNON. Przed wykonaniem testu pokażę, o czym rozmawiamy. No i na pierwsze podejście, podejście idzie taki model M F pięćdziesiąt dziesięć jeden V jeden kreska tysiąc U kreska A dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak będę ustawiał wentylatory. Przed wentylatorem będzie czujnik przepływu powietrza czy szybkości powietrza. Będzie dmuchał na mnie, mniej więcej w tym samym, w tej samej odległości będzie od czujnika hałasu. No i startujemy. Wentylator mniej więcej wycentrowany. No i tak oto wygląda przy dwunastu woltach. Tutaj najważniejsze co to sześćdziesiąt siedem miliamperów, prędkość wiatru cztery dwadzieścia pięć. Drugi SUNON E E pięćdziesiąt dziesięć jeden S dwa kreska tysiąc U kreska dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. No i zaczynamy od pięciu woltów.
No i końcowy przepływ dwa dziewięćdziesiąt pięć około, pobór prądu siedemdziesiąt miliamperów. No i kolejny SUNON. Jakby ktoś nie zauważył wcześniej, to trzeci z tych małych pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. M F pięćdziesiąt sto pięćdziesiąt jeden V dwa kreska tysiąc U kreska A dziewięćdziesiąt dziewięć. I pomału zaczynamy z napięciem. Przepływ powietrza cztery trzydzieści trzy, pobór prądu czterdzieści trzy miliampery. Kolejny wentylator, model H A sześćdziesiąt sto pięćdziesiąt jeden V cztery kreska tysiąc U kreska A dziewięćdziesiąt dziewięć. Startujemy z napięciem. No i przy dwunastu woltach przepływ powietrza dwa siedemdziesiąt pięć, około osiemnaście miliamperów. Bardzo malutki prąd tutaj widać. I cichy przy tym. No i ostatni wentylatorek tej firmy, SUNON, model H A sześćdziesiąt dwieście pięćdziesiąt jeden V cztery kreska tysiąc U kreska A dziewięćdziesiąt dziewięć. No to cóż, startujemy z napięciem.
No i znowu bardzo malutki prąd, naprawdę bardzo malutki. Z tym, że te przepływy powietrza są też takie dość niskie. Kulonik siedemset dwadzieścia. Jeszcze taki szybki test porównawczy wydajności wentylatora w układzie rzeczywistym. Czyli ustawione dwanaście woltów tryb zasilacza. Miernik przepływu powietrza jest i zgodnie z kierunkiem przepływu powietrza przykładam do wentylatora fabrycznego z zieloną jodełką. No i przy dwunastu woltach mamy około dwa osiemdziesiąt trzy metra na sekundę. No i podejście numer dwa. Test podmienionego wentylatora na tym samym kuloniku, na tym samym napięciu dwunastu woltów. Chyba jest troszeczkę głośniejszy. No ale przepływ powietrza to jest bez porównania. Także kulonik będzie miał fajne parametry pracy. Także te same gabaryty, to samo napięcie, dużo mniejszy pobór prądu. Moc tego wentylatora to zero przecinek sześć wata, a robi fajną robotę.